Ostatnio przeglądając AliExpress natrafiłem na bardzo popularny, o ile nie najpopularniejszy, bezprzewodowy odkurzacz pionowy Laresar V7. Poszczególne elementy wykonane są z aluminium połączonego z dobrej jakości plastikiem. Czas pracy odkurzacza na jednym naładowaniu baterii jest zgodny z tym, co deklaruje producent. Żonie wystarczy praca na średniej mocy i bez problemu w ciągu 40 minut jest w stanie odkurzyć parter i poddasze, czyli około 100 m2. Czyszczenie filtra według żony jest prostą i satysfakcjonującą czynnością. Moja żona pokochała ten odkurzacz głównie za to, że nie musi ciągnąć za sobą rury, odkurzacza i kabla. Światełko LED okazało się bardzo praktycznym narzędziem, a nie zbędnym bajerem, bo dzięki niemu dokładnie widać, gdzie znajduje się brud na podłodze. Nasz tradycyjny odkurzacz na razie poszedł w odstawkę i nie wróżę mu szybkiego powrotu do pracy. Gdyby ktoś z Was był zainteresowany zakupem takiego odkurzacza, to link umieszczam pod filmem. Znajdziecie tam również specjalne kody rabatowe na dowolne zakupy z AliExpress.